Zrobimy sobie test długodystansowy dwóch dressingów i cztery opony podzielone na pół. Zawsze od wentyla. Od wentyla i od wentyla w lewo będziemy kłaść tutaj Autograph Tire Dressing ONYX. Dopiero co nałożyłem, jest świeżutko. Taka bardzo wodnista mamba. Mam takie wrażenie, jakbym miał ten dressing problem z wchłonięciem w tą oponę. Ale spoko, dajmy mu chwilę czasu. Widzę, że to jest taki bardziej błysk, połysk. Tutaj tak samo. Na lewo od wentyla zrobimy sobie Onyxa. Tutaj oczywiście teraz testy wosków. Na lewo od wentyla ONYX. Na lewo od wentyla ONYX. Od wentyla, prawda? Wentyl, pyk, w lewo idziemy i jest ONYX. A teraz zrobimy sobie bitwę z... Czekajcie, gdzie to jest? Gdzie to jest? Zrobimy sobie bitwę z grafenem Turtla. Graphene Acrylic Tyre Shine Spray Coating. I nałożymy go na prawo od wentyla, czyli na prawo od wentyla zgodnie z ruchem wskazówek zegara w tom, wentyl w tom. Ale muszę odłożyć komórkę i zaraz działamy dalej. Dobra, i mamy na prawo od wentyla, czyli tutaj w dół. Tutaj nałożymy tego turtla, czyli już nałożyliśmy tego turtla. A na lewo od wentyla, przeciwnie do wskazówek zegara, Onyxa. I tutaj tak samo, żebym, czekajcie, żebym czegoś nie pomylił. Na lewo od wentyla ONYX, na prawo ten turtle. Więc coś tu tak jakby hydrofobuje na tej oponie. Nie potrafi w nią wchłonąć za bardzo. On jest taki niby kremowy, niby wodnisty. Zapaszek całkiem nawet taki ok. Ale tak się potem rozwadnia. No ale okej. Dajmy mu czas, bo różne opinie o nim słyszałem. Ale na pewno widzę, że ONYX ma mocniejszą barwę. Na lewo tutaj ONYX, na prawo tutaj ten Turtle. I coś tu... Zaraz te felgi przetrę, spoko. Ale coś tu jakieś takie problemy jest z wchłonięciem.
No i tutaj tak samo. Na lewo od wentyla ONYX, na prawo Turtle. Coś tu takie przebicia się robią. No ale dobra. Zostawmy go tak na pół godzinki, te obydwa dressingi i zobaczymy po wchłonięciu, jak to będzie wyglądać. Dobra, minęło 30 minut do aplikacji. Definitywnie ONYX tutaj akurat po prawej stronie bardziej przyciemnia, a ten grafenowy tire dressing od Turtla jakby blednieje. Blednie. Idziemy dalej, tutaj tak samo. Tutaj akurat po prawej stronie wentyla Turtle, po lewej ONYX. No różnica jest. Ale jakby obydwa produkty mają problem z wchłonięciem i z taką jednolitą strukturą na tych oponach. ONYX troszeczkę lepiej tutaj na tych oponach, Turtle trochę takie jakieś takie dziwne przebicia, krowie placki. Opona chyba z 4 razy, jak nie 5, wymyta tire and rubber cleanerem od Shiny Garage 1 do 3. Także opona według mnie jest całkiem dobrze przygotowana do testu, no ale widocznie tak jest. No, opona, guma, gumie nierówna, wchłanianie jest różne, no ale zobaczymy, wpisujemy przebieg i będziemy sprawdzać, jak to się będzie zachowywać z czasem. Tutaj po prawej ONYX, po lewej Turtle. No różnica jest na pewno. Tutaj jest po stronie Onyxa większy tłuszcz. Aplikacja obydwu produktów bardzo przyjemna, ale widać było na tych oponach te aplikatory mazały trochę tym produktem, no nie wchłaniały się tutaj za dobrze, no ale okej. Wnęki gumifixem zrobione. No a całe auto tutaj dwa woski grafenowe 50-50, ale to już w osobnym temacie. Będziecie mieć testy długodystansowe i terminowe obydwu wosków.